Ta skromna uroczystość właściwie w dniach 31. rocznicy powstania Solidarności, podpisania porozumień gdańskich, uroczystość przekazania materiałów archiwalnych naszego działacza Solidarności Jana Wojciecha Zielińskiego, który przez większość swojego dorosłego życia dokumentował dzieje Inowrocławia, tego wszystkiego, co się tutaj dzieje, ale również gromadził wszelkie wydawnictwa dotyczące prasy niepodległościowej, a również dokumentował jako pasjonat fotografik działanie, powstanie, działanie Związku Zawodowego NSZZ Solidarność w rejonie Inowrocławia. To dzisiejsze spotkanie to jest przekazanie tych zbiorów, tych dokumentów, które zostały do IPN-u. I witam serdecznie panią naczelnik z IPN-u z Bydgoszczy, pana dyrektora z Gdańska. Witam gości naszych zaproszonych, Zbigniewa Branacha, który postara się też udokumentować to słowem pisanym nasze spotkanie. Witam przedstawicieli mediów. Chcielibyśmy dla udokumentowania powstania Solidarności jako Zarząd Regionu Toruńsko-Włocławskiego, jako oddział Inowrocław przekazać Państwu nasze materiały, to co zostało nam, cały ten zbiór, łącznie ze sprzętem, którym dysponował nieżyjący już kolega Wojciechowski. Chcieliśmy, przepraszam, kolega Zieliński, Wojciech Zieliński, chcieliśmy to przekazać do zbiorów IPN-u, żeby zostało zarchiwizowane, żeby mogło służyć naszej dokumentacji, ale również naszemu poznawaniu historii, ale przede wszystkim również, żeby przyszłe pokolenia, młodzież mogły zobaczyć, przekonać się na własne oczy, jak Solidarność funkcjonowała, jak powstawała. Witamy serdecznie również pana prezydenta Inowrocławia. Zapraszamy tutaj do nas. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, przepraszam.
Jeżeli pani naczelnik pozwoli, to takim uroczystym momentem byłoby podpisanie aktu przekazania tych materiałów.
Oczywiście, jestem zaszczycona.
Proszę, pani naczelnik. Ja chciałbym, żeby do grona ofiarodawców, czyli z naszej strony, prosić jeszcze pana prezydenta, żeby też przekazał razem z nami.
To wszystkie zgromadzone tutaj materiały. Proszę, panie prezydencie, poproszę jako pierwszy podpisać. Dziękuję bardzo. Poproszę Mariusz. Proszę bardzo. Proszę pana również. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję.
Prośba z naszej strony w imieniu i pani naczelnik, i pana Krzysztofa Osińskiego, który jest na ten moment niejako niemal głównym historiografem dziejów Solidarności na Kujawach i na południowym Pomorzu, to poza profesorem Wojciechem Polakiem, o to, żeby, nie wiem, w rozmowach z członkami związku, czy z rodzinami tych członków, którzy już odeszli, zachęcać właśnie do takiego formalnego przekazywania spuścizn, dokumentów, zbiorów, czy do naszych zbiorów, a jeżeli z jakichś powodów, czy nie może, czy nie chce ktoś, do Archiwum Państwowego, które również bardzo chętnie przyjmuje dokumenty.
Są tam dokumenty z początków Solidarności, tworzenia Solidarności w Inowrocławiu. Dokumenty z pierwszego MKZ-u, który tworzył się w latach 80. w Inowrocławiu. Są prywatne zdjęcia Zielińskiego, bo trzeba tutaj zauważyć, że on był pasjonatem fotografii, dokumentował wszystko na slajdach i w tych archiwach, które przyjęliśmy, jest kilkaset, jak nie kilka tysięcy zdjęć, które dokumentują przede wszystkim powstanie Solidarności na naszym regionie, w naszym oddziale inowrocławskim i okolicach.
Co dzisiaj Związek zrobił Solidarność, przekazując te pamiątki, te materiały, te taśmy, które i fotografie, jakie udało się zachować, wydobyć, to jest również dla naszego miasta niezwykle istotne wydarzenie, bo Związek wpisał się i wpisuje w historię i tradycję Inowrocławia. To, co robi pan doktor Osiński, z tego miejsca serdecznie również dziękuję. Pani doktor.
I tylko dzięki takiej darowiźnie osobistej jesteśmy w stanie stworzyć komplet dokumentujący działalność związku, no, czy w innych kontekstach innych uczestników wydarzeń. Dlatego bardzo bym prosił, żeby zachęcać i przekonywać, że to ma sens.
Ma sens, żeby to zostało utrwalone, bo my jesteśmy dziś, jutro nas nie ma. To jest truizm. Natomiast instytucje powołane przez niepodległe państwo polskie zachowają tą pamięć i ten dokument dla naszych prawnuków. No oczywiście jest problem taki, jak wygląda na przykład opisanie tych zdjęć, na ile one są rozszyfrowane, a na ile anonimowe, ale to jest też taka praca nasza historyków i praca państwa, którzy nam pomagacie wyjaśnić, co dany obraz przedstawia.
Poradzimy sobie. Może będzie można. Będziemy się kontaktować.
Więc bardzo dziękuję i w imieniu pani naczelnik proszę o więcej.
Tak. O więcej staramy się.
Jeszcze pana prezydenta poprosimy.
Ja namawiam zawsze, jeżeli jeszcze mogę powiedzieć, namawiam przy każdym spotkaniu i związek, który ma swoje archiwum i czasami mógłby tam zrobić porządek i nam trochę przekazać.
Pani naczelnik, ja poproszę, żeby przyszedł ktoś od państwa i zrobił porządek w naszej siedzibie, jeżeli chodzi o archiwa.
Albo żeby wspólnymi siłami na to pomogę pójść.
Tak.
Także, bo to, jak tutaj pan Osiński pisał historię, to przecież dużo źródeł właśnie pochodziło z tego.
Jak się okazuje, trzy dekady, które dzielą nas od tych wydarzeń, o których mówimy, to dla dokumentów jest to czas już dość odległy, szczególnie dla tak ulotnych dokumentów jak gazetki, jak ulotki. Tych dokumentów nie ma za dużo, więc każdy tego typu nabytek jest bardzo cenny i poszerza naszą wiedzę. Okazuje się, że w rozmowach z działaczami możemy dowiedzieć się, że wychodziły jakieś gazetki w poszczególnych komisjach zakładowych, w poszczególnych miastach, natomiast fizycznie do czasów dzisiejszych tych gazetek już po prostu nie ma. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, kto je wydawał, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, o czym one pisały, a od czasu do czasu okazuje się właśnie takie zaskoczenie, gdzieś jakieś dary wyciągnięte z piwnic, ze strychów, pozwalają właśnie uzupełnić te luki, te białe plamy i pozwalają właśnie ukazać również je poprzez pryzmat poszczególnych osób, działaczy, którzy często z narażeniem własnego bezpieczeństwa, a nawet życia wytwarzali te materiały, później je przechowywali. Tutaj ten zbiór jest fantastyczny również w tym względzie, że pan Jan Wojciech Zieliński poddany był licznym represjom. On chyba ze strony Służby Bezpieczeństwa tutaj w Inowrocławiu był najbardziej inwigilowany, był najbardziej prześladowany i również, co trzeba podkreślić, bo zbliża się okrągła 30. rocznica, był internowany. Więc również spotkały go tego typu represje za to tylko, że walczył o wolną, niepodległą, niezależną Polskę.